I tu zamontujemy pod nim ten półkorpus z tymi 5 ramkami. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jak mówiłem, będzie on służył w moim przypadku tym, że powiedzmy, że mi się nic nie zalęgnie, nie będę musiał trzymać tego w garażu, a dla nich to będzie ten bufor miejsca w ulu, że będą miały trochę będą miały lżej. Się coś przykleił strasznie ten ul, ten korpus. Dobra. Jeszcze raz połóżmy go na razie na spokojnie tak. Połóżmy to tutaj. Ok. I teraz na tym połóżmy nasz korpus, który przed momentem zdemontowałem. Ok. I w ten sposób ja bym mógł zrobić przegląd teraz tego korpusu. I tu mam miejsce, żebym mógł sobie jakąś tam ramkę odłożyć. Dobra. No to zobaczmy, jak tam wygląda sytuacja na froncie. Nie dość, że pszczoły jest pełno. Tutaj ramka jest z samym jedzonkiem, czyli z białą konfiturą, można powiedzieć. Tutaj tak samo. To jest samo białko. Ok. Przełóżmy sobie tutaj, żebyśmy mieli trochę więcej miejsca. Ok. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. Tutaj mamy czerw, który się wygryza.
Jest już czerw, widzę też są nowe niteczki pozakładane. Nowe niteczki są, praktycznie cała ramka jest z nowymi niteczkami założona. Zatem matka czerwi. Tutaj też od góry jedzenie, a 70% czerwiu. Matki tutaj nie widzę. Truteń jeszcze jakiś tam widzę jest duży. Ok, wkładamy to na miejsce. I weźmy kolejną ramkę. Tutaj jest, powiem wam tak, zarówno miód, jak i białko, czyli jest jakiś pyłek znoszony, pomarańczowy, żółty. Jest trochę czerwiu na dole, który się jeszcze wygryzie. Po tej stronie sytuacja się ma, można powiedzieć, identycznie. Dużo miodu jest. Czy są komórki? Tak. Komórki są zawlecone, to znaczy matka je zaczerwiła, są niteczki. Czyli matka cały czas na bieżąco przegląda. I jak brakuje, to dorzuca nowe pszczółki. No i super. Kolejna ramko. Ramka kolejna jest jaka? Zaniteczkowana, wam powiem. Są nowe pszczółki złożone. Dolną częścią jest czerw. Tutaj ta sama sytuacja. Dużo pokarmu ogólnie mają, ale też, czyli pokarm jest nawet, bym powiedział, gdzieś do połowy ramki. Od połowy ramki w dół jest czerw. I są nowe niteczki. Dobra, kolejna ramko. No widać sytuację, że jest czerw. Są tutaj dołem zaniteczkowane komórki, czyli młode przyszłe pszczółki. Tutaj dużo jest robaczków, które nie są jeszcze zasklepione. Tutaj sytuacja ma się podobnie.
Ale tutaj niteczek jest, tutaj gdzieś tutaj w krawężnikach te niteczki są, czyli młode pszczółki złożone przez matkę. Matki tu raczej nie widzę. Ok. Dobra. Zobaczmy kolejną ramkę. Psykniemy, bo coś tutaj za bardzo wychodzą. Niech się tam schowają. Dobra, jak to wygląda tutaj ta ramko? Mnóstwo czerwiu, który się dopiero wygryzie. Gdzie są niteczki gdzieś na rogach? No tutaj nie widzę niteczek. A tutaj gdzieś, tu gdzieś chyba niteczki w tym miejscu są. Czyli ogólnie też jest czerw, który się musi wygryźć. Tutaj też jest dużo czerwiu. A ciekawe, jakby była taka możliwość, gdybym jedną na przykład taką ramkę z czerwiem po strzepnięciu na przykład z tych pszczół włożył do małego ula na wymianę z jakąś inną ramką z jedzeniem na przykład. Czy byłaby taka możliwość? Wtedy grupa czerwiu stąd poszłaby do małego ula i w małym ulu miałbym jeszcze czerw, który by się wygryzł, prawda? Nie wiem, czy takie zabiegi się robi. Czy można, czy się w ogóle nie podejmuje takich decyzji. Ciekawe, nie? Zobaczcie, cała ramka pełna. Sam czerw. Samiusieńki czerw, który się dopiero wygryzie. Super.